Hej, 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 tutaj Elixon i dzisiaj mam dla was Neutrala The Glitch. No. O matko, na Airshipie. Neutrala na Airshipie, jesteśmy glitchem. No i trzeba będzie wygrać tą grę. Airship to mapa, na której nie za bardzo lubimy grać, jest duża, nieprzyjemna, taski na niej są ciężkie, niektórzy ich nie rozumieją, itp., itp. No ale skoro ja jestem glitchem, nie muszę robić tasków, po prostu zabijajmy jak najwięcej osób, impostorów, crewmate'ów i spróbuję tą grę wygrać. Na wstępie zostawcie łapkę w górę i subika, bo to naprawdę motywuje do robienia dalszych filmów. Wpadajcie na kanały innych osób do ekipy. No i teraz naprawdę lecimy już z tą gierką, zaraz padnie zgłoszenie ciała, pierwszy meeting, a od drugiej rundy lecimy z zabijaniem.
A ciekawe.
Hornet? Gdzie jesteś?
Ja jestem z Gawikiem w kuchni.
A to ciekawe, bo żeś tak się ciągotał przy ciele.
No, tak na serio, bo widzę, że Umati próbuje mnie oskarżyć. Nie wiem, w jakim to sensie, bo ja go mijałem.
Znaczy ja już ci wytłumaczę jego sens, bo dla mnie to jest któryś z was, nie wiem który, ale my byliśmy generalnie kuchnia tam, wiesz, z lewej strony i byliśmy tylko we czwórkę i nikogo innego nie widziałem i on pewnie też nie, więc to musi być ktoś z nas, nie?
O nie.
Czemu mnie?
No i mamy skipa, było oskarżenie na Horneta, ewentualnie gawwik lub Umatej, ale głównym susem był Hornet z tamtej rundy. Tak jak powiedziałem wcześniej, w tej rundzie jest czas zacząć zabijać, ale zanim zaczniemy zabijać, oczywiście cooldown musi spaść, dlatego fejkuję tutaj pistoleciki. Pamiętam o dziwo te taski z Airshipa, chociaż nie gramy na tej mapie, to jednak pamiętam je. To chyba trochę niepokojące, ale nieważne. Otwieram teraz te drzwi, są trochę głupie na Airshipie, trzeba tak delikatnie tą kartą przejść i to może być wkurzające dla sporej ilości osób. Zaraz impostorzy zgaszą bodajże światełka i ciachniemy tutaj osóbkę, tak? Tak, jest tutaj Wika i ja się przebieram w Gawwika. W sumie to wybrałem go nie jakoś specjalnie celowo, ale dobrze się złożyło, bo był on podejrzewany jeszcze w tamtej rundzie. No i zbiegamy sobie do Ele. Tutaj mijamy jednego ziomka, Natana bodajże, tak? Jest to Umazej i zaraz będzie też tutaj Wentyl, który tak trochę mnie widział. Ups. Ale no jeszcze nic straconego, może na meetingu o tym nie wspomnę, ale no zobaczymy.
Uuu.
Uuu.
Tyle ofiar.
I co, Hornecie, nam powiesz?
Ciemno było, widziałem jedno ciało. W engine roomie.
Teraz ja się wypowiem. Pamiętam o tej trójce, o której mówił Gawwik. No i panie Gawwik, i dlaczego w tej trójce znajdujesz się ty? I dlaczego ciało, które se leżało, ty tak odbiegłeś po prostu od niego? Tak sobie poszedłeś.
Bo mówimy o pierwszej rundzie o ciele, pytasz, tak?
Nie, o tej rundzie, panie Gawiku. O tej.
A, przepraszam bardzo, ja teraz jej robię kontrolę sanepidu w toalecie.
Ale No dobra, ale ja wiem, że w NJ Roomie leży to jedno ciało i ty obok niego przebiegałeś.
To mnie tam nie ma, jak powiedziałem, robię teraz kontrolę sanepidu w toalecie.
Dobra, Candy, powiem ci tyle, bo widziałeś Morfa aka Glitcha, Gawika. Tym Morfem aka Glitchem jest Elix, bo mi się teraz odmienił w ostatniej sekundzie.
Jak to? Nie jestem. To nie jestem ja.
Jesteś ty.
Nie, ja dobiegałem od Cargo Bay'a.
Jestem w 100% pewien, że jesteś albo Morfem, albo Glitchem.
Co?
Jestem w 100%
Ja dobiegałem z Cargo Bay'a.
Potwierdzę to.
Wenty, okej. Wenty potwierdza. A Elixon, czy ty widziałeś Gawika faktycznie?
Ja jestem potwierdzaczem.
Nie mam pojęcia, bo byłem w longu jakiś czas temu dopiero. I Gawik mógł tam przyjść dopiero później.
Ciężki temat.
No to chyba coś tutaj.
No,
Jesteś egzekucjonerem.
użyłem umiejętności. Nie, nie jestem. Użyłem umiejętności na Gawiku i pokazuje mi wynik do Elixona, więc no.
No to nie ja, wydaje ci się.
Tak, Nie wydaje mi się.
Lag Bererer.
Venererer.
A Wenku się z nami bawisz?
Tak, słucham.
Okej, dobra.
Dlaczego się zawahałeś, jak odpowiadałeś?
<laughs>
Bo ja mam takie chwile zawahania niekiedy, jak dostaję pytanie z zaskoczenia.
Plus screen.
No to jest Elixon 100%.
Ręka. To nie jestem ja.
Ty się śmiejesz, Candy powiedział, jak się śmiejesz, to jesteś impostorem.
A, no to Brief Impostor.
W tym momencie.
No nie głosujcie na mnie, jestem czysty.
Vote Priv.
Nie jesteś.
Wiecie.
Groźby karalne wobec użytkownika.
Nie pierwszy, nie ostatni raz.
Ha, ha. Groźby wobec użytkowników, każdy to chyba lubi. No a tak na poważnie, no to Umatej mnie oskarżał, ale jakoś udało się wybronić, że niby mnie tam nie było, to znaczy, że byłem, ale od innej strony przyszedłem i tak dalej, i tak dalej. Teraz czas już na totalne zabijanie i naprawdę masę fragów, więc po prostu oglądajcie totalny chaos zabijania, bo działo się tutaj naprawdę sporo. Ja tutaj trochę oczywiście krążyłem, żeby pozabijać, tam z Wentlem też tutaj trochę potańcowaliśmy, ale no, zobaczcie, kogo tutaj zabiłem w tej rundzie. Naszą czarownicę Priv podczas robienia downloada, zmiana w Gawika, jakiś czas później Gołębia, naszego oskarżyciela Umateja, no i na końcu stało się to. Zabiliśmy się z Candy nawzajem.
O, ciekawe.
No bardzo ciekawe, co tu się dzieje.
No, wiemy.
No wiemy, no.
No okej.
Bo ja przez pół rundy próbowałem przekonać, na początku na pewno fundowałem Wenkowi zawał, a później go przekonywałem, że jestem dobrym samurajem, nic ci ze mną nie grozi, Zaufaj mi.
Tak.
Nie no, Gawwik jest git. Chyba. A Hornet, co ty masz na obronie?
Dobra. Dobra, strzelam jedyny.
Nie no, nie strzelaj.
Bez.
Nie strzelaj, no!
No,
A ja się z Elixonem nawzajem zabiłem.
Sensu, no, czemu wy zawsze strzelacie?
czemu strzelacie?
5 killi.
Czy to się nie da grać?
Trochę racji Gawwik tutaj miał. Hornet od razu się wywalił, nie było nic tutaj ciekawego na tym meetingu, po prostu zgłoszenie i już wygrana crewmate'ów. Ale no, tak poza tym, no to padło dużo killi od impostorów, ode mnie widzieliście, ile trupów pokazało na meetingu. Ja zabiłem łącznie 5 osób, tam Candy 2 i Hornet chyba też 2, nie widzę tutaj, bo zasłonił ten napis defeat, ale no, gierka myślę, że szalona. Na początek tygodnia mam nadzieję, że poprawi wam humor. Widzimy się w następnych filmach, no i pa pa.